Halo, ja jestem Merotik Podkreśnik. Bardzo dziękuję wam za 60 subskrypcji na moim kanale. Ja ogólnie nie wiem, co się dzisiaj stało. Poprosiłem brata, żeby otworzył mi skrzynkę i ja zamknąłem oczy normalnie. I zapytałem go, czy się coś kręci. No on ma 3 lata, więc myślałam, że on kłamie. Kiedy powiedział, że tak, a kiedy otworzyłem, to normalnie był Mortis. Nie wiem, bardzo fajnie. I dzisiaj, bo to jest mój wymarzony, to moja postać jest. Ja go mega, mega chciałem od dawna. W kluba wchodzę i to jest moje konto najlepsze i nie mam tutaj Mortisa. To jest moje najlepsze konto i tutaj Mortisa nie mam. No i dzisiaj nareszcie będę mógł zagrać tym Mortisem. Jak ja się cieszę, że coś mi dzisiaj dropnęło. Dobra, ja słyszałem, że tak się jakoś gra nim. Jakoś tak zrobię. Pum. Pum, pum, boli brzuszek, pum, pum. Dobra, mam. Nie no, koks jest ten Mortis. Będę musiał go ulepszać, bo naprawdę, naprawdę go chyba się ulepszę. Jejku, ale fajny. Dobrze, że nie mam lagów na telefonie, bo z lagami to na Mortisie się okropnie gra. Dobra, gramy jeszcze, gramy jeszcze, gramy jeszcze. Nie no, Mortisa chyba nabiję na jakąś 35. Będę top 1 na świecie Mortisem. Raz, dwa, łatwo. Wiem, że tak łatwo jest na razie, ponieważ to są bambiki totalne na zerowych pucharkach. O Boże. Daj mi gałę. No nie, nie dał. Patrzcie, jak mu gola zabiorę. Pyk, pyk, nie no. Mega się cieszę. Po tej grze zagramy jeszcze jedną. I potem już będę kończył odcinek. Podaj no. Nie rozumiem. Na tym koncie nie mam Jackie i epickich zadymiarzy, a wydrobił mi Mortis. O Boże. Dobra, ta Jackie chyba tam szczeli. I to łatwo. No dobrze, myślałem.
Ale koks on wygląda. Teraz zmienię sobie edycję stylu tego Mortisa. 60 punktów dostałem. Zaraz poproszę brata, żeby mi <laughs> coś znowu wydropił. Dobra, Mortis zmieniam na tą. Dobra, czekaj. Daniel, otwórz tą skrzyneczkę niebieską. No.
Niebieską?
Tak, i zamknę oczy. No i dawaj, klikaj. Kręci się?
Tak.
A no teraz mnie oszukał. Tak jak myślałem. No więc... O, Sprouta nam dobrało. Sprout jest według mnie troszkę słaby. Pum. Tutaj jest ból, to ja zrobię coś takiego. Pum. Nie, nie wyszczeliło mi się. Nie. Myślałem, że szczeliłem. Dobra, nie. Jeszcze raz. Tun, tun. Mam nowe szkło hartowane na telefon, więc koks mi się gra normalnie.
Niespodzianka.
Podaj 8-bit. No dawaj, no. Ty, ty, ty. Mam brzuszek, ten, boli brzuszek. Uciekam. <laughs> Nie no, jak kokrzę tym Mortisem. Na solo będzie dobry uciekaniem tym. Ja kiedyś miałem Mortisa. Kiedyś na tablecie moim, który mi się popsuł i oddałem go na elektrośmieci. No i teraz tam w ogóle nie mogę grać, bo to konto no z Supercellem połączony. O nie, nie tak zrobiłem. Star Power do Mortisa, ten jest bardzo dobry na zadymę. Oddasz mi to? Czy jakoś sobie inaczej pogadamy? No dobra. To robimy tak. Ten mój sposób. No oczywiście to jest sposób każdego na Mortisa. Na zadymę. No i łatwy i gol. Okej. Tak, tak i tak. Daj mi piłkę 8-bit. Nie pożałujesz. Szczeraj. No nie, naprawdę. Da się przez to strzelać? Nice. Pum, pum, pum. No nie, nie. Nie udało mi się zabrać. No dobra, to więc będę się żegnał. Dziękuję za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie. No i ciekawe, czy... Nie, nie będę miał już skrzynki. I pa, pa.